Dziś PKN Orlen oficjalnie zainaugurował budowę najnowocześniejszej i największej elektrociepłowni gazowo-parowej w Polsce. Miejscem inwestycji jest Włocławek.
Nowoczesny blok parowo-gazowy we Włocławku o mocy 463 MW od 2016 roku, a może i wcześniej, będzie wytwarzał ciepło i energię elektryczną na potrzeby grupy Anwil, PKN Orlen oraz dla odbiorców zewnętrznych. I zgodnie z przyjętą w listopadzie ubiegłego roku strategią przyjęliśmy zobowiązanie, że na segment energetyczny wydamy do roku 2017 blisko 4 miliardy złotych.
Inwestycja we Włocławku jest flagowym projektem PKN Orlen związany z realizacją strategii energetycznej koncernu. Główną zaletą projektu jest podniesienie sprawności procesu produkcji energii i ciepła. Podstawowym źródłem energii elektrycznej i pary technologicznej dla włocławskiego zakładu będzie Anwil.
To, że ten projekt jest realizowany przez spółkę SNC-Lavalin Polska, świadczy o tym, że firma globalna przywiązuje do lokalnej obecności bardzo ważną, dużą uwagę i powierza nam bardzo ważne zadania. Jesteśmy też dumni ze współpracy z firmą General Electric, z którą korporacja ma bardzo długie doświadczenia. Myślę, że ta kombinacja będzie bardzo skuteczna.
Funkcjonowanie elektrowni zapewni nie tylko pracę dla 30 osób, ale także będzie szansą stabilizacji dla lokalnych firm zajmujących się serwisowymi usługami specjalistycznymi.
Dziennikarze pytali, dlaczego się tak cieszę. Bo po pierwsze nowa, po drugie nowe miejsca pracy, a po trzecie, co dla samorządowca jest nie bez znaczenia, nowe podatki na rzecz miasta. Proszę Państwa, ale żeby nie było tak czarno, to oczywiście mamy i ulgi dla inwestorów, a więc trochę rozświetlę ten ciemny moment dla inwestora.
Symbolicznym wmurowaniem aktu erekcyjnego inwestycja została przypieczętowana. Na relację z dzisiejszej konferencji PKN Orlen zapraszam o 17:35. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.